Wszystkich serdecznie witamy i cieszymy się, że dzisiaj tu wspólnie możemy świętować i celebrować to wielkie wydarzenie dla rolników.
W tym roku podjęliśmy taką decyzję, że będziemy robić więcej dni otwartych w naszych wszystkich oddziałach. Wszystko prowadzi się do tego, żebyśmy byli jak najbliżej naszego klienta.
Współpracę z dealerem doceniam przede wszystkim za profesjonalne doradztwo, no, konkurencyjne ceny i oczywiście o dbałość o klienta.
Że dobrze współpracuje z biurem i z mechanikami, którzy obsługują maszyny i bardzo uczciwi są.
No do firmy czy do kolegów tu można powiedzieć już z Claasa można dzwonić o każdej godzinie i chłopacy na pewno pomogą i otworzą. Nieważne, czy to będzie pierwsza w nocy, można śmiało dzwonić. To jest pewne.
Uważam, że takie dni otwarte w naszej firmie zawsze wpływają pozytywnie na naszą współpracę z klientem. Jest to budowanie wewnętrznej relacji. Tu nie chodzi o sprzedanie maszyny co do sztuki klientowi. Tu chodzi o pozyskanie relacji, bardzo dobrych relacji z naszym chlebodawcą, czyli naszym beneficjentem. Stawiam na dni otwarte i zapraszam do każdego z naszych oddziałów.
Markę CLAAS cenię zawsze za swoje kombajny i one zawsze były najlepszymi kombajnami na rynku.
Moim wymarzonym takim sprzętem. Wchodzę do biura, biorę od razu. To byłby taki CLAAS Axion 960 Terratrac. Szczyt marzeń już.
Uważam, że raczej rolnik, on nawet chyba lepiej chce przyjechać do nas, jak jechać na targi. Raz, że ma bliżej, a po drugie bardziej nas poznaje. Poznaje nas od podszewki, od środka, nie? I tu w tym układzie oni przylegają do nas, a my do nich.
Drodzy Państwo, serdecznie zapraszam na kolejne dni otwarte, które odbędą się 8 maja w Wiktorynie koło Ciechocinka. Jesteśmy dla Państwa. Zapraszamy.